Cześć, z nami kolejny zawodnik, tym razem przedstawiciel drużyny Samel.
Łukasz Samela.
E, Jakbyś mógł nam tutaj powiedzieć dwa zdania odnośnie meczu, który przed chwilą się zakończył za naszymi plecami.
Oj, to był bardzo dla nas ważny mecz, ponieważ decydował, kto będzie walczył o awans w ostatnim meczu. Udało się naprawdę po ciężkim boju go wygrać pięć trzy. Jesteśmy mega szczęśliwi i w środę gramy kolejny mecz o awans. Mam nadzieję, że się uda awansować do Ekstraklasy.
Jeśli chodzi o spotkanie, mieliście przyjemność tutaj być obserwowani przez sędziego z Ekstraklasy. Jak wrażenia i jak w ogóle to na was wpływało? Czy może był to czynnik, który motywował, czy troszeczkę jednak stresował?
No przede wszystkim to była sama przyjemność, bez wątpienia, bo wiadomo, jakim Piotr Lasek jest sędzią i jaką ma renomę. I dla mnie i dla drużyny też podejrzewam, była to mobilizacja i, i motywowała nas do lepszej gry, żeby pokazać, że też potrafimy kopać piłkę nie tylko w Ekstraklasie.
I ostatnie pytanie, na jakie mógłbyś nam tutaj odpowiedzieć. Jesteście z nami pierwszy sezon jako drużyna, więc takie dwa zdania. Jak wam się tutaj podoba sama organizacja, otoczka i tym podobne?
Nie no, rewelacja jest, to stop organizacyjny, sędziowie, skróty, analizy, opinie przed meczem, po meczu, zapowiedzi, wywiady, między innymi jak taki właśnie jak ten, który pierwszy raz udzielam w życiu, to jest mój debiut, więc przepraszam za wszystkie inne <laughs> niuanse techniczne, które zawalę.
Wywiady.
W każdym razie nie, no po prostu to, to, to jest to, co przyciąga nas tutaj i chcemy grać i chcemy się tutaj pokazywać w tej lidze.
Super, dzięki i powodzenia w środę.
Dzięki bardzo.